Cześć, nazywam się Anna Saj i żyję według planu. I skoro tutaj jesteś, zaciekawiony tytułem tego filmu, pewnie zdarza ci się taka sytuacja, że przygniatają cię pretensje, którymi darzy cię twój współmałżonek. Mi się czasem zdarza i mam wrażenie, że nic innego nie słyszę, tylko to, że ktoś ma do mnie pretensje, a często tą osobą, tym ktośem jest mój mąż. Jak sobie z tym poradzić? Pretensje rozpoznajesz po tonie głosu, po zarzutach, które do ciebie docierają i <laughs> dotyczą one wciąż tych samych spraw, tych samych tematów i powodują w tobie takie nieprzyjemne, negatywne emocje. Pretensje i takie głębokie poczucie niezadowolenia, które za nimi stoi, nie pojawiają się wcale nagle. One się rozwijają powoli, rozwijają się przez dłuższy czas. A wtedy, kiedy je dostrzegamy, napięcie jest już na tyle duże, że staje się męczące i uciążliwe. Jesteś ze mną? Mam wrażenie, że dobrze wiesz, o czym mówię. Takie narastające niezadowolenie, pojawiające się pretensje mogą być powodem naszych kryzysów i od nich może się rzeczywiście rozpoczynać trudna sytuacja i warto na nie zareagować. Skąd się biorą pretensje? Zazwyczaj z poczucia, że to, co jest dla nas ważne i to, o co się upominamy w naszej relacji, nie jest dostrzegane i nie jest brane pod uwagę. Takie poczucie lekceważenia moich istotnych potrzeb, a co za tym idzie lekceważenie nas samych, to rzeczywiście wywołuje frustrację, a gdy ta frustracja narasta, przeradza się w złość. Co mi to mówi? Mówi mi to o tym, że jeżeli mój mąż, bliska mi osoba, mówi do mnie językiem pretensji, to chcę zainteresować się tym, co za tym stoi. Być może w nim narastało poczucie, że jest nieważny, że jest niesłuchany, że nie jest brany pod uwagę. Rada na rozładowanie negatywnych emocji, które stoją za pretensjami, jest prosta, choć w praktyce wcale nie jest łatwa do zrealizowania, wiem coś o tym, ale najważniejsze jest wysłuchanie narzekającej osoby i wyłowienie głównych przyczyn jej niezadowolenia.
Często potrzebujesz uściśleń, potrzebujesz powoli, cierpliwie dojść do źródeł, które są podstawą takich reakcji. Coś za tym stoi. Bądź takim detektywem, bądź zainteresowany, co za tym stoi, co jest przyczyną pretensji, które wypowiada twój mąż. Jeśli już się tego dowiesz i zdobędziesz te informacje i te informacje potwierdzisz przez informację zwrotną, o którą poprosisz, nadchodzi czas, żeby zastanowić się, co z tym zrobić. I ta część rozmowy bywa trudna, choć tu już spotykamy się z inną trudnością, dlatego że zazwyczaj mamy w swojej głowie wyobrażenia tego, jak powinniśmy się zachowywać my i jak powinni się zachować w danej sytuacji nasi bliscy, nasz mąż czy jakieś bliskie nam osoby. Potrzebujemy znaleźć sposób, który jest akceptowalny dla mnie, a jednocześnie ten sposób uwzględnia potrzeby mojego męża i jest najlepszym rozwiązaniem. I czasami potrzebujesz negocjować. Czasami potrzebujesz uwolnić swoje umiejętności negocjacyjne. I jak już się dowiesz, o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi, jak już wynegocjujesz to, co można z tym zrobić, to potrzebny jest etap, który wdroży wasze ustalenia do rzeczywistości. Można przypominać sobie nawzajem o ustaleniach, jednocześnie unikać wypominania błędów. Chodzi o to, żeby się wspierać w wykonywaniu nowych nawyków. I to jest wspólna praca. I to jest praca, która dotyczy nas obojga i wymaga pozytywnego podejścia do współdziałania. Wszystko zależy od naszego nastawienia. A ja wierzę w to, że skoro tutaj jesteś, to zależy ci na tym, żeby twoja relacja z mężem rozwijała się i była dla ciebie źródłem satysfakcji. Naprawdę warto działać, warto negocjować i warto przyjąć taką postawę słuchania po to, żeby usłyszeć i po to, żeby kochać miłością wspierającą. Podsumowując, słuchaj aktywnie. Bądź aktywnym słuchaczem w swoim związku po to, by odkryć przyczyny napięcia. Negocjuj, co z tym można zrobić, po to, by wyeliminować lub zmniejszyć ilość negatywnych emocji. I wdrażaj do działania. Od ciebie naprawdę dużo zależy.
Jeśli te treści są dla Ciebie budujące, to subskrybuj mój kanał. Możesz się tymi treściami dzielić, możesz też komentować. Zależy mi na tym, żeby przeczytać od Ciebie informacje o tym, jak się w ogóle tutaj czujesz. Jesteś cudem, jesteś warta tego, żeby budować swój potencjał i nawet jeśli dzisiaj coś wydaje Ci się nieosiągalne, coś wydaje Ci się trudne, to pamiętaj o tym, że masz w sobie potencjał i ten potencjał pomoże Ci przejść przez trudne sytuacje w Twojej relacji. Jestem z Tobą.